Serdecznie pozdrawiam z Starokonstantynowa. Właśnie ojciec Stanisław Mański, kapucyn. Ja tutaj jestem proboszczem. Z, z moimi współbraćmi służymy. Takie miasteczko Starokonstantynów to jest Chmielnicka Obłaść. Do Kijowa mamy jeszcze trzysta kilometrów. No ale wiecie, wojna jest na mm, wszystkich frontach. Także mm, to jest taka baza, baza wojskowa. Dlatego jesteśmy tak atakowani tutaj. No ale nie upadamy na duchu. Prosimy Was o modlitwę. I to jest właśnie korytarz, w którym ludzie biegną, tam drzwi otwieramy i biegną tym korytarzem. Tutaj ludzie do naszej piwnicy w ten sposób. Widzicie, schodzimy, tak. I teraz y, wchodzimy do naszej piwnicy. Tędy ludzie wchodzą po, po schodach dosyć stromych, niestety. Starszym ludziom jest ciężko. Piwnice są bardzo duże. Zobaczcie, tak idziemy tutaj, wędrujemy po tych klasztorze, któremu trzysta, trzysta lat. Mamy tutaj właśnie, widzicie, krzesła ustawione. Ludzie tu siedzą, są koce, oni pozostawiali swoje, swoje rzeczy. Tu jest drugie, tam w końcu właśnie jest drugie wyjście zapasowe, żeby gdyby coś w klasztor się zawalił, to wtedy. I tu widzicie ten sposób, tu siedzimy na krzesłach, wszystko co mieliśmy, tu mamy jakieś zapasy, słoiki i w ten sposób tu wam jeszcze pokażę następny, następne skrzydło nasze. To są, widzicie, ławki. O tak. I tutaj są, jest drugie skrzydło, są takie nisze. Tam jest kościół za tymi niszami, tam yy, pewnie tam groby braci naszych, to nie otwieraliśmy ich tam w ogóle, nie zaglądaliśmy. I tu też ludzie siedzą czasem, jak biegną, widzicie, yy, przebywają tutaj. Ludzie zostawili swoje, swoje dzieci, zabawki nawet zostawił, jakieś ciasteczka ktoś. Yy, tu były tu torby z rzeczami, tu właśnie ktoś pozostawił, żeby niektórzy po prostu chcą, żeby tutaj się czuć, czuć bezpiecznie. Próbujemy jakoś w tych warunkach żyć. Tu herbatę robimy gorącą. Przygotowana jest woda. Jest nawet papier bardzo ważny. Mamy tu ziemniaczki. Także <laughs> to nasze są. Ludzie sobie wodę tu przynieśli, życie kołdry pozostawili i tak dalej. Tu mamy też agregat prądotwórczy.
Kanistry z benzyną. Udało się nam kupić benzynę, więc mamy nadzieję, że nie będziemy musieli go używać, ale jest, jest podłączony. Materace zebrane. Pościeliśmy jakąś folię. Jest dosyć zimno, ale gdyby trzeba było tutaj nocować, to, to też można. Zobaczcie, tu mamy pomieszczenia następne, też przygotow- no, przygotowane, tak? Średnio, nie? No ale wiecie, no przynajmniej jakoś jest bezpiecznie. Nie wiem, czy słychać, właśnie idzie teraz kolejny sygnał yy, syreny. To znaczy, że, że jest niebezpieczeństwo wystrzału w Chmielnickim, yy, obstrzału rakiet, może rakietowego. Też podobno w Chmielnickim też syreny się włączyły, to jest też takie wojewódzkie miasto. Miasto, natomiast tutaj u nas w Starokonstantynowie to jest yy, taka baza wojskowa i lotnisko wojskowe. I dlatego też jesteśmy tak najbardziej tutaj atakowani. No, pozdrawiamy Was i ja muszę jechać teraz na wioskę. Mamy, miałem dwie msze, teraz trzecią mam na wiosce, muszę jechać dwadzieścia kilometrów. Potem pojadę po chleb. Udało się, sześć bochenków mamy dostać i, i tak dalej. No. I następnie jakąś tam jeszcze żywność obiecali z tego sklepu nam. E, także no, do, do usłyszenia. Po, po, pozdrawiamy Was z Bogiem.